Dorota Kraska-Wadych, Urząd Gminy w Dąbrowie Chełmickiej, reprezentuję Kujawsko-Pomorskie Forum Sekretarzy.
Proszę powiedzieć, co Pani uważa za taką największą wartość Kongresu Sekretarzy?
Przede wszystkim budowanie wzajemnych relacji, wymianę doświadczeń. Bardzo ciekawa tematyka i bardzo różnorodna. Każdy po prostu znajdzie coś dla siebie i z małych, i z dużych urzędów.
A jakie zagadnienia, jaką tematykę zabierze Pani do swoich kolegów w forum regionalnym ze sobą z kongresu?
Przede wszystkim bezpieczeństwo teleinformatyczne, cyberbezpieczeństwo. Takie zagadnienia bardzo na czasie, no i sam system zarządzania, doświadczenia, jakieś nowe możliwości. Także można tutaj wiele się nauczyć. Wiele się nauczyć, dowiedzieć od innych sekretarzy, czerpać z innych doświadczeń.
Jeżeli Pani myśli forum kujawsko-pomorskie, to jest to dla Pani?
No, możliwość wymiany doświadczeń.
A jakby Pani zachęciła innych sekretarzy, którzy jeszcze nie przystąpili do forum?
Trudne pytanie, powiem szczerze. No warto, powiem szczerze, że warto. Na pewno świetna różnorodność szkoleń, różnorodność właśnie możliwości spotkania się.
I współdziałania.
Tak, i współdziałania, dokładnie.